Ej. Gdzie ja jestem? Czemu przede mną jest jakiś telewizor? Co za pokój? Ha? Dziwne. <laughs> O kurde! Nie, dobra, już mi się żygać chce, nie? Ja pierdzielę. Minecraft na VR-ze, proszę państwa. Kto to widział? Dobra, wezmę to drzewo. Nie, <laughs> Jezu, nie dam rady inaczej, po prostu. Na razie nie zejdę na dół. Mam lęk wysokości. O Boże, nie! Co się dzieje? Dobra, będzie trzeba zaraz zejść na ten dół. Boże, nie, ja się... Dobra, tam jest kamień, tam daleko. Wioska! Jest! Jestem uratowany trochę po części. Krowa. O Boże, ała, ała, ała! Moja głowa! Choroba lokomocyjna normalnie, dobra. Okej. Biorę to i biorę to. Robię to i robię to. Idę zabić krowę. Chodź tu! Mućka, chodź tu do mnie. Dobra. Już Mućka nie musi przeżywać tego co ja, jest w lepszym świecie. Może stąd wezmę kamień. A! Nie, ja stąd uciekam. Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy, tak się nie bawię. Skaczę jak jakaś małpa po drzewach, Boże! Straszne, wszystko się trzęsie wokół mnie. O, widzowie, naprawdę, ja tylko znajdę diamenty na tym świecie i kończę, bo ja nie chcę za długo na tym grać. Ta wioska była gdzieś tam, za tymi drzewami. O, świnia, chodź tu! Uratuj mnie! Dzięki! Mega świnia. Dobra. Co? <laughs> Gdzie ja kopię? <laughs> To niemożliwe. Jakie to jest wszystko dziwne. Ja pierdzielę. Dobra, zaraz będę musiał jeść, więc ten... O, wpaść tam byłoby trochę pechowo. Dobra. <laughs> Mocne to jest. O, krowa, krowa, chodź tu, chodź tu. Jest! Zdobyto recepturę. A co? Kura tam chodzi, jaka wielka kura! Nigdy tak wielkiej kury nie widziałem. Co jest? Mega. O, wioska, kościół, dobra, jest. Pszczoły. Okej, idę do tej wioski. Nie, już mi się kręci w głowie powoli. Ja tu nie wytrzymam. O, świnia, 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 chodź tu. A! Dobra, współczuję tej świni, że musiała tak upaść. Ale smaczne mięso. Smaczniejsze niż kiedykolwiek. Pierwszy raz mogę je zjeść na serio w Minecraft. Ruiny portalu widzę w oddali. Bardzo fajnie. O, golem. Siema. Ale fajnie. Tam gdzie patrzę, tam mam celownik. Zarąbiste. Siema, Wiesiek, co oferujesz? A, cegły. Dobra. Niepotrzebne mi. A tu co? Tu mam... Co to jest?
Czy to jest kowal? Nie wiem. Cofam się stąd. Co to jest? Muszę tam zaraz zobaczyć. Czy jest tu kowal? Aha, tutaj jest ten, co z wełny robi, okej. To co mogę powiedzieć? Nie ma tu nic w wiosce. Idę tam zobaczyć najpierw. Jakie to jest powalone. Dosłownie wszystko jest mojej wielkości. Jaka ta woda duża się wydaje. Jaka faza, widzowie, ja nie mogę. Czego ja się nawciągałem? Jakiegoś prochu strzelniczego chyba. Mocne. Takie rzeczy to tylko w tej grze. Na moim kanale. Co to jest? Jakaś kopalnia? Czy tam coś jest? Wątpię. O, no to fajnie, fajna przepaść. Idę do tych ruin portalu. Jest złoto. Złote jabłko. Dobra, w takim razie, jak wygląda ten portal? Wielki trochę taki. Dobra, ja się kopię pod ziemię w takim razie. Okej. Jakie to jest powalone, ja nie ogarniam, co się dzieje. Stawiam tu crafting i piec. Co mogę dać do przepalenia? O. Idę wykopać więcej. Jest, idealnie na łóżko. Okej. Dobra, dawać mi drzewo, szybko. Dobra. Okej, udało się. Idę przez tą wodę. Jak to wygląda? Jakbym naprawdę był pod wodą. Nie, pająk. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej. Ja pierdzielę! Zaraz zginę tutaj. Zostanę zastrzelony. Ale dobra, mam tutaj drzewo. Widzowie, ja się poświęcam dla was. Gram na VR-ze. Doprowadzam się do wymiotów prawie. Tylko po to, żeby zapewnić wam rozrywkę. Widzicie, widzowie, jaki ja jestem dobry ziomek? Dosłownie, ja się patrzę do góry, żeby drzewo zniszczyć. Mocne. Ale już powoli się wczuwam, już powoli nie jest tak źle, jak myślałem. Łóżko. Jest! Okej. Pająki tam w oddali już chodzą. Nie mogę, masakra. Wokół mnie tylko kwadraty, ale przynajmniej mogę teraz pokazywać emocje, mogę kiwać, mogę wszystko robić, naprawdę. Wszystko jest teraz takie realistyczne, jakbym naprawdę był w tej grze. Ja właśnie, jak skoczę, to... O, będę wyżej. A jak się schylę? Okej, dobra, wracam. Jakie to jest mocne, nie? Koń! Ale nie mogę go niestety, nie mam siodła. Widzę już moje miejsce. Bardzo dobrze. Jakoś idzie na tym VR-ze. Dobra, skok na główkę! Dobrze. Ja pierdzielę. Trójzębiarz. A! Dobra. Uciekam. Ja nie mogę, muszę streama przerwać. Nie, nie o to mi chodzi. Nie! Nie, no nie mogę! Nie mogę zapauzować streama. <laughs> Klątwa VR-a. Czemu ta drukarka się czyści tutaj, no?
O, dobra. Już jest dobrze. Okej. Ale emocje, naprawdę. Jak na grzybach. A właśnie kordy sobie włączę, no. O, są kordy. Jest, idealnie. Żwiru nie muszę niszczyć. Ja schodzę niżej, bo czym niżej, to do diamentów bliżej. Jak to mówią. Ja tak mówię i to się liczy. 34 wysokość. Bardzo dobrze. Czemu ja kopię tego dirta kilofem? No, co we mnie wstąpiło? Enderman? Co tu robi Enderman? O, żelazo! W końcu się udało. O, dobra. Mięsko muszę zjeść. Jak to nie mogę tu doskoczyć? Co to ma być za farmazon? Okej. Okej, let's go. Ha? O, dobra. Albo nie. Lepiej surowce. Jeszcze kilofy zrobię. Okej, żelazo. O, pięknie. Mięso jakieś wezmę. O, to. Złote jabłko to jest skarb. To jest coś, co sprawia, że mam ten odcinek pół zaliczony. Muszę jeszcze diamenty znaleźć. No way! Minecraft VR! Dokładnie, widzu. Tego nikt się nie spodziewał. Ha? Co ja niszczę? A dobra, dobrze niszczę. Niszczę tak jak trzeba. Okej. To teraz niżej. To co, już mogę chyba używać tej mojej taktyki. Co zawsze. Nie wiem, czy coś dojrzę tak daleko, ale może się uda. Albo może jeszcze kawałek niżej. Dobra. Tu było tak ciemno, że dosłownie miałem ciemność przed oczyma, ale już jej nie mam. O Boże, jaki tunel. Dobra, minus 15. Myślę, że tam będzie idealnie. Dobra, już zaczynam. Diamenty, mam was na oku, dosłownie, na oczach, na VR-ze. Kopię diamenty, kilof przeklęty, dziś dla zachęty rozwala się. Ja nie mogę, ta piosenka przewiduje przyszłość, nie? Magiczna piosenka. Co to było, widzowie? Ja nie mogę. Co się czai w tej kopalni? Muszę to zobaczyć. Może znajdę akurat, szukając diamentów. Przeżyję niesamowitą przygodę mojego życia w odmętach tej jaskini. Tu nic nie ma. Tu też nie. Dobra, idę dalej. Ile ja w ogóle już tu czasu spędziłem? Nie mam pojęcia, muszę potem zobaczyć. Co? Co ja zrobiłem? Nie mam pojęcia. Dobra, chyba za wcześnie. Ta pochodnia. O, złoto. Okej. A nie, to żelazo jest. A to spoko. To się to wkopię. Kolejne złoto. A gdzie? Gdzie diamenty? Gdzie one są? Tego się nie dowiem. Może ktoś już wszystkie wykopał. Po prostu. Dlatego może nic już nie ma. Ale ja się... O diamentach mowa! Proszę państwa. I to nawet więcej niż jeden diament. Bardzo pięknie.
Dobra. O! Kurde! Wyrzuciło mnie z tego świata. To co mogę powiedzieć? Dzięki widzowie za oglądanie! Wow! Ale jestem zwariowany, ale dzisiaj jestem crazy. Dobra, co mogę powiedzieć? Dzięki wam za oglądanie i do kolejnych odcinków. Pozdro!